Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Księga Psalmów zaczyna się od tak zatytułowanego psalmu. Dwie drogi życia. Nie ma trzeciego wyboru. Cała dzisiejsza Ewangelia jest o oddawaniu życia za prawdę, za Ewangelię, za Jezusa Chrystusa. Z apostołów tylko święty Jan nie zginął śmiercią męczeńską. Skąd tyle siły w męczennikach? Arcybiskup Fulton Sheen powiedział: nie ulega wątpliwości, że ludzie są w stanie złożyć ofiarę ze swojego życia. Pytanie brzmi, które życie są oni gotowi poświęcić? Doczesne czy wieczne? To jest pytanie, doczesne czy wieczne? W myśl psalmu pierwszego poświęcamy któreś życie. Pytanie, które? Wiele jest takich sytuacji, w których chrześcijanin broni wartości ewangelicznych i jest za to szykanowany. Mary Wagner, która już wiele razy była aresztowana, sądzona i skazywana, bo broni życia od poczęcia. Czy nie jest tak czasami, że na coś przymykamy oko, bo boimy się konsekwencji, nie chcemy poświęcić życia, relacji, wypracowanej pozycji? Jeżeli nic nie dzieje się w życiu, to trzeba się mocno zastanowić, czy nie jestem wilkiem. Mam być owcą. Tak posyła nas Jezus. Święty Jan Maria Vianney w jednym ze swoich kazań powiedział: diabeł kusi tylko te dusze, które chcą uwolnić się z sideł grzechu oraz te, które żyją w stanie łaski. Wszystkie pozostałe dusze należą do niego, więc nie ma potrzeby ich kusić.
Może się wydawać, że to uproszczenie, ale w zasadzie po co kusić już skuszonego? Prosi się kogoś, kto jeszcze tego nie zrobił, o co się prosi. Wrócę zatem do pytania, jakie życie jesteś gotowa, gotowy poświęcić? Doczesne czy wieczne? Zadanie na dziś. Zatrzymaj się przy dwóch stacjach drogi krzyżowej, dowolnie wybranych po wołaniu do Ducha Świętego. Rozważ je i zobacz Zbawiciela, który nie ucieka przed tym cierpieniem.